Hejka kochani, witajcie już w siódmym odcinku z gry Movie Star Planet. Więc się na początku przyznam, że już wchodziłam przedtem na Movie Star Planet i że już wszystko sobie odebrałam, co miałam i w ogóle. Ale nie było mnie dwie godziny na Movie Star Planet i wchodzę i teraz patrzę, co nowego. Um, więc zaprosiło mi kilka osób i od teraz pozdrawiam tych, którzy mnie zaprosili. Um, no od teraz, dopóki mnie zaprosicie, jeszcze teraz nie. Odtąd, kiedy mnie ktoś zaprosi, to go pozdrawiam. I kilka osób się przyczepiło do mnie na YouTubie i do mnie cały czas pisze. Jej. By zrobiło swoją własną grupę. Dobra. Więc odbierzemy sobie, tylko przyciszę, żebyście nie ogłuchli. I chyba już ogłuchliście? Nie wiem. Jestem od nowa celebrytą, straciłam celebryctwo i jestem od nowa celebrytą. Okej. Okej, trochę mi się tnie, bo e, tak naprawdę widzicie, tutaj jakby żadnego z przyjaciół nie było. Pach. A tak naprawdę to przyjaciół jest cała masa dostępnych. Więc e, troszeczkę, szczerze mówiąc, troszeczkę jest. I oczywiście standardowo napiszę, że nagrywam. Nie to. To. I nagrywam to hej YouTube. I serduszko. Hej. I właśnie mam nowe animacje, które już wam pokazuję, bo wiem, że niektórzy chcieliby to zobaczyć, a przy okazji coś pokażę w filmiku. Z zwierząt i pupile nic nowego. E, z impreza i moda właśnie nowa jest ta bańka, którą teraz mam. Z sportu nic. Tutaj z dzikiej zwariowane nic. Z miłości nic. Bo wam chyba tylko to pokazywałam. Tutaj też nic.
Hej YouTube, jaki kanał? Pozdrawiam. Hmm, hmm, hmm. Pozdrawiam Tini Stoessel dwa dwa trzy i zaraz ci odpiszę. Poczekaj chwileczkę, szybciutko pokażę. E, tutaj mam to nowe, to nowe i dalej już nic nowego nie mam. No nic. E, napiszę. Żebyście oczywiście wiedzieli, że ja to w ogóle y, czytam. Dziękuję, a kanał o to Andzia Looks. Pamiętajcie, aby zasubskrybować Andzię Looks. Jak to za każdym razem. Hm. Tak. Um, Enter. E, pójdziemy sobie jeszcze w mój profil. Odebrałam dzisiaj dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy. Ostatnio nagrywałam, kiedy było trzynaście. Tak naprawdę nagrywałam. A kiedy będzie filmik na kanale? Dzisiaj, kochana. Dzisiaj będzie ten, który teraz nagrywam. Hej YouTube, pozdrowisz? Pozdrawiam konto za darmo. Tylko konto za darmo? Tak, pozdrawiam konto za darmo. Mm, okej. To będzie z głosem, tak. No jeszcze raz pozdrawiam Tini Stoessel e, dwa dwa trzy, czyli dwieście dwadzieścia trzy. Jaki masz kanał? Przecież pisałam wszystkim, jaki mam kanał. Dobrze. Um, powiadomisz mnie, kiedy będzie filmik. Ok. Dobrze, jej, będzie tytuł filmiku. Um, czekajcie. Tytuł filmiku będzie Piszemy z przyjaciółmi. Przyjaciółmi, tak. Zobaczę, czy mam jakieś nowe wymianki, bo jak coś, to się wymienię. Um, bo wiem, że ostatnio miałam z Conczettą i z Emmą. Aha. Dobra, mam tą spódniczkę, tego przepraszam, ale zanuluję. Odwrócę. Dobra, um, prezentów na pewno nic nowego nie mam, ponieważ odebrałam dzisiaj cztery nowe prezenty, bo zapomniałam, że będę nagrywać, jak to zawsze ja. E, ale na listę rzeczy, życzeń wejdziemy i zaraz wam pokażę, co dostałam dzisiaj. Na listę życzeń wejdziemy i pokażę wam, co bym chciała, bo e, możecie też pisać w komentarzach, na co mam wydać, ponieważ e, masz jak już odcinek na tym kanale.
Mm, nie ogarniam. Tak. Nagrywam teraz szósty odcinek. Tak, nagrywam teraz już szósty odcinek. Uff. I pozdrawiam bardzo Tini Stoessel. O, dała nam Tini prezent. Zobaczymy, może coś ubierzemy teraz na siebie. Zobaczymy. Zaraz y, przyjmę oczywiście. Spódniczkę, którą mam, ale bardzo, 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 bardzo Ci dziękuję. I e, ja już zaraz nie dołączę. Tylko jeszcze Wam pokażę podarowane i możecie pisać mi w komentarzach, co mogę sobie kupić z listy. Fajnie, będę na YouTubie. <laughs> Pozdrawiam, konto za darmo. E, to podarowane to nie. O, otrzymane to z tymi, co otrzymałam przed chwilą. I dostałam od Jurka Locia siedem siedem takie włosy, Jurka Locia takie włosy, od Kasi dziewięć dziewięć taką sukienkę i od Sweetki dostałam te prezenty. I to, to tak wszystko dzisiaj. I teraz pójdziemy do pokoju Tini Stoessel, bo nas przed chwilą zaprosiła. To ładnie nie odmówimy, ponieważ akurat przy okazji mogę jej zalajkować. I o ile ona ma tego, ja też tyle chcę. Hmm. No ale widocznie ładnie ma. Dobrze, jej dałam like. Um, Switaśnie, ale my się przybierzemy najpierw, bo już trochę w tym jednym i tym samym stroju chodzę, a chcę ładnie wyglądać. Czy się podoba mi się tak? Ale wiecie. Dobra, wracam do Was, jak już się ubiorę, ponieważ filmik bezczynnie trwa już osiem minut. Pozdrawiam Buka <laughs> jeden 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 jeden. Dobrze, więc ja się przebrałam tak namiętowo dzisiaj, nie wiem dlaczego, ale jakoś mi się tak spodobało i tak stwierdziłam, że się ubiorę. Mam sobie kolczyki, taką kokardę dużą, e, oczywiście taką niebieską, miętową prawie, że e, sukienkę taką różomiętową i butki do tego samego koloru. I teraz weźmiemy sobie jakąś sweet animkę, bo ona jest cała sweet i animka też musi być sweet, a nie obojętnie jaka. Ale chyba jak to ja dam obojętnie jaką i się skończy na tym, że dam obojętnie jaką animacją. Ehm, I teraz muszę go znaleźć. Pączka na pewno nie dam, bo pączek to jest do różowego stroju mojego ulubionego.
Takie coś. O, już wiem, co dam. Moja zapałka. Też prawie, że pod kolor. Dobra, kochani. Więc taki dziewięciominutowy odcinek i od razu mówię, że pozdrawiam właśnie um, tą Bułka jeden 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 za to, że mnie za- zaprosiła i też pozdrawiam um, Tini Stoessel, tak? Chyba to była Tini Stoessel, nie pamiętam już, przepraszam. E, pozdrawiam konto za darmo i jeszcze coś sprawdzę. I jeszcze pozdrawiam Ta Niezwykła, która dała Hej YouTube i Tini Stoessel, Julka Loc siedem siedem, Kasia dziewięć dziewięć i Sutka jeden trzy pięć sześć siedem. Pozdrawiam wszystkich. Więc do zobaczenia już w ósmym odcinku bodajże. I hej YouTube, zasubskrybować Padmę dwanaście. Pa!